No dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku z serii Gotuj z czatem G P T, gdzie to Wy podsyłacie mi propozycje trzech ciekawych połączeń składników, a czat G P T tworzy z nich przepis dla pani Krysi. Zanim jednak przejdziemy do gotowania, to mały update w sprawie oszusta, który podszywał się pode mnie na Facebooku, tam prowadząc stronę. Dzięki Waszej pomocy, olbrzymiej pomocy i setkach Waszych raportów, to co mnie się samemu nie udało, dzięki Wam się udało, czyli profil został po kilku godzinach zablokowany. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Serduszko mi naprawdę urosło od Waszej siły i tego tłumu, który się rzucił na support Facebooka. Także ta sprawa ma już swój koniec. Przechodzimy do gotowania. Krówki, awokado, paluszki solone. Oto przepis na mus awokado z krówkowym sosem i chrupiącymi paluszkami. Brzmi jak danie z MasterChefa. Czy tak będzie smakować? Sprawdźmy. jeden. Przekrój awokado na pół i wyjmij pestkę.
E, Holender, umazałem się, no niech to szlag trafi. A.
dwa. Wydrąż miąższ i umieść w blenderze. Dodaj łyżeczkę soku z cytryny i szczyptę soli, a następnie zblenduj. Przekładamy mus do miseczki, odkładamy czas na sos krówkowy. Do małego rondelka wrzucamy cztery krówki i to mamy mieszać, żeby się nie przypaliły. Sos już chyba idealny, a więc polewamy nim nasze awokado. Na koniec wykończyć mamy paluszkami. Tu o mamy pokruszyć. E voilà! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
O Boże. O Jezu, jak to źle wygląda. No i co ja mam o tym myśleć? Czego ja się mam spodziewać? O, Matko Święta. Pierwsza nuta jest wyśmienita, a potem wchodzi awokado. I trochę psuje ten efekt, ale tylko trochę. Kurczę, no to jest pyszne, no. Ten sosik tu jest w ogóle super. Z tymi paluszkami to też spoko. Dobre to jest, jak się nie nabierze za dużo awokado.
Kawa rozpuszczalna, mąka kukurydziana, mango. Co z tego wyjdzie? Tropikalne mango latte. Starbucks tego nie wymyślił. A my tak, do dzieła. jeden. Połowę mango. Jak tu połowę, tak mogę przekroić. O cholera. Ty, ale to się trzyma tego. O kurde. Zaraz będziemy mieć połowę mango. O. Tak to się chyba obiera. Jeszcze ze skórki obrać. Kroimy na mniejsze kawałki. Przekładamy do blendera. No bo przecież musimy to zblendować. No to blendujemy.
Następnie do garnka wlewamy szklankę mleka i dodajemy łyżeczkę mąki kukurydzianej.
To musi być cudowna mąka.
A, jeszcze łyżeczka cukru. I mieszamy. Trochę zgęstniało, a więc dodajemy łyżeczkę kawy rozpuszczalnej oraz mus z mango. Jeszcze chwilę mieszamy. No dobra, chyba będzie. Co dalej? Przelewamy do filiżanki. Twoje mango latte gotowe. Delektuj się jego pysznym smakiem. Voila! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Co to za glut? Pachnie kawowo. Mm, muszę to pić, tak? Eee, o Boż! Eee, to jest kwaśne i smakuje, jakby było zepsute. I wygląda, jakby było zepsute. Wygląda jak zepsuty glut. Mm, nie chcę już. Nie chcę. Nie chcę, zabierz, nie chcę. Fuj, ochyda.
Tym razem się nie udało, ale następnym razem... A? Też się nie uda. <laughs>
Kalafior, miód, cynamon. Co z tego wyjdzie? Słodko przyprawiony kalafior z miodem i cynamonem. Zobaczmy, czy będzie to nasz przełom kulinarny. Na początek w miseczce łączymy łyżkę miodu i pół łyżeczki cynamonu. Mieszamy i odstawiamy. Teraz kalafior, kilka różyczek mamy wsadzić do gotującej się wody. A w międzyczasie, jak gotuje się kalafior, ogłaszam totalną nowość. Od teraz, razem z publikacją odcinka na Instagramie, o tam masz link na dole, pojawiać się będzie filmik z blooperami i niewykorzystanymi scenami z danego odcinka. Także zapraszam serdecznie, jeśli chcecie więcej i chcecie zobaczyć jakieś niewykorzystane sceny, no to zapraszam serdecznie tam na Instagrama. Pięć minut minęło, także czas odcedzić kalafiorki. Czekaj, jak to teraz odłożyć tu? Może to o tak dam tu? O! Geniusz! Bo ten nie jest go... A nie, ten teraz też już jest gorący. To nie taki geniusz. Teraz patelnia, na którą dajemy trochę oliwy i jak nam się rozgrzeje, dodajemy kalafiorka. Mamy go tu lekko podsmażyć. I jak już się lekko przyrumieni, dodajemy nasz miód z cynamonem. I energicznie mieszamy, żeby się ładnie obtoczyło. Ok, przekładamy na talerz. E voilà! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Hmm, kalafior. Lubię kalafior. Matko, to jest, to jest cynamon. Na kalafiorze. No dobrze, to haps.
Słodki, cynamonowy kalafior. Niezwykłe doświadczenie. Turbo dziwne i jednocześnie całkiem smaczne. Zdumiewająco dobre, chociaż przez to, że to jest tak niecodzienne, to, to dziwnie mi się to je. Ale generalnie jest smacznie.
Cebula, syrop klonowy, galaretka truskawkowa. Co z tego wyjdzie? Karmelizowana cebula z syropem klonowym i galaretką truskawkową. Brzmi innowacyjnie. Sprawdźmy to. Rozpoczynamy od cebuli. Ty, <laughs> wygląda jak takie U F O, nie? Czekajcie, mam pomysł. Tu, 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 tu. Dobra, Michał, nie baw się jedzeniem. Obieramy. O nie! Ta cebula jest w ciąży. Patrzcie, ja przyjmę poród. Dobra, cesarskie cięcie. <laughs> Nie udało się. <laughs> Nie baw się jedzeniem. Yy, kroimy. Następnie patelnia. Dodajemy oliwy i wrzucamy cebulkę. W międzyczasie przygotujemy już sobie galaretkę truskawkową, wsypujemy do pojemnika i dolewamy wrząteczku. W międzyczasie cebulka się podsmażyła, także dodajemy dwie łyżeczki syropu klonowego i dokładnie mieszamy. Gotowe. Przekładamy więc cebulkę do miseczki i zalewamy galaretką. Et voilà, do lodówki. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Dlaczego ty się tak śmiejesz? To jest galaretka. Chyba wytrawna, bo widzę cebulę. Te mięsne galaretki zazwyczaj mają inny kolor. Bo to jest mięsna galaretka, prawda? Prawda? O Jezu! O nie! To pachnie obrzydliwie. O Boże, nie, nie dam rady. Próbuję się przyzwyczaić, ale nie da się. Mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. O fuj! To przebiło arbuza w, w sosie barbecue. O Chryste! To jest absolutnie najgorsza rzecz, jakiej kosztowałam. Śmierdzi jak jasna cholera i smakuje jak najgorsze coś, co potraficie sobie wyobrazić, a ja nie chcę używać brzydkich słów.
Twaróg, oliwki, miód. Co z tego wyjdzie? Tost z twarogiem, oliwkami i miodem dla pani Krysi. Brzmi prosto, chyba nawet ja tego nie zepsuję. Do dzieła. Zaczynamy od oliwek, które mamy pokroić.
Teraz sto gramów twarogu mamy ubić widelcem. Dodajemy oliwki, trochę soli i mieszamy. Ja już widzę, jak ona się będzie bała, co to, to, to jest to. To to czarne. Twaróg gotowy, teraz kromka. Nakładamy serek. O. I całość wieńczymy łyżeczką miodu. E voilà! Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Kanapeczka. Z chyba twarożkiem jakimś białym. Podejrzewam, że to ciemne to może być... O Boże, oby to była jakaś czekolada. O nie, to są chyba ciemne oliwki. Jak się nie trafi na taki duży kawałek oliwki, <laughs> to to jest całkiem smaczne. No bez oliwek byłoby zdecydowanie lepiej.
I to już wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się odcinek, zostawcie proszę komentarz o treści Mango Latte. Przypominam również o nowych rolkach z niewykorzystanymi scenami i blooperami, które są na Instagramie. Zapraszam serdecznie, dajcie też znać, czy ten pomysł Wam się podoba. Tymczasem do zobaczenia. To jest yy, galaretka truskawkowa z karmelizowaną cebulą w syropie klonowym.
No czy ciebie moje? Dobrze, proszę kosztować. Proszę. Ja ci dam, proszę.